Uwaga, zagrajmy w chowanego i sprawdźmy, czy przeżyjesz. Wybierz swój numerek i dwukrotnie na niego kliknij, aby go wybrać. Nie zmieniaj swojej decyzji. Dam ci kilka sekund, abyś mógł go wybrać. Gotowy? To zaczynamy. Jeżeli chcecie więcej takich filmików, to zostawcie subskrypcję na moim kanale. Dobijmy razem milion. trzy, dwa, jeden. Życzę wam powodzenia. Ciekawe, kto wygra i kto przeżyje. Dobra, piątka, no piątka niestety została wyeliminowana jako pierwsza. Mam nadzieję, mam nadzieję, że nie byliście piątką. A dwójka coś się odzywa tam, no i dwójki już nie ma z nami, a dziewiątka próbuje uciec. No i dziewiątka nie żyje. Dlatego nie uciekajcie. A jedynka rzu- rzuciła nożem. Jedynka ma jakieś A D H D i niestety nie żyje, i więc na pewno nie wygra. Ósemka też ma jakieś A D H D i nie wie, że trzeba być cicho. No i ósemka też nie żyje, a czwórka próbuje... Czwórka też nie żyje. E, siódemka próbuje zaatakować mordercę, ale niestety jej się nie udało i musi, musi też zostać wyeliminowana. E, zostały ile? Trzy numerki. No i trójka na pewno też już nie wygra. Dziesiątka też nie wygra. Szóstka wygrała. Napiszcie w komentarzu, jakim numerkiem byliście i czy wygraliście.